Kochani, muszę Wam powiedzieć, że to jest moje ulubione śniadanie totalnie. Taka kremowa owsianka z całym skyrem, do tego świeże owocki, najlepiej właśnie malinki. No i masło orzechowe albo kremik proteinowy. W sensie proteinowy on za bardzo nie jest, ale jest słodziutki i pyszny. Zawsze daję sobie trzydzieści gram tego kremiku i wychodzi go bardzo dużo, jak widzieliście. Na całą owsiankę idealnie mi starcza. Yy, także już widzieliście, jak robię swoją słynną owsiankę z najlepszych proporcji. Zawsze pięćdziesiąt gram płatków, ale błyskawicznych. Są one bardziej przetworzone, aczkolwiek lepiej smakują moim zdaniem. Do tego daję sobie mleko, bo owsianki na wodzie za bardzo nie lubię. Daję pół na pół mleko z wodą. Słodzę erytrytolem albo słodzikiem, zazwyczaj erytrytolem, bo słodzik ostatnio mi się za bardzo, za dużo sypie i później jest zbyt słodkie. Dodaję szczyptę soli, żeby podbić tą słodkość. Cały skyr, tym razem ten zwykły waniliowy z Lidla. No i mam moją pyszną y, owsiankę kremową. Ale musicie wiedzieć, że tutaj główną robotę robią te płatki owsiane błyskawiczne z Lidla, te niebieskie, później Wam pokażę, które to są. Są moimi ulubionymi, zawsze je mam, zawsze je kupuję i z innych owsianki nie robię. Nie lubię takiej owsianki, gdzie płatki nie namokną i tylko pływają w tym mleku, nie robi się papka, nienawidzę tego. Takiej owsianki bym nie zjadła i nie dziwię się ludziom, którzy mówią, że nie lubią owsianek, gdy jedzą właśnie takie płatki. Ta owsianka jest top, musicie ją zrobić, ma lekko ponad pięćset kalorii, ale to nie jest jakieś ważne. Jest przepyszna, długo syci, no i idealne śniadanko. Dobra, zmykam zjeść. Widzimy się w następnym posiłku.
Najlepsze śniadanie. Kochani, ważna sprawa, jeszcze suplementy, o których nie możemy zapomnieć. Witamina D w momencie, gdy teraz jest taka beznadziejna pogoda, jest bardzo ważna. I również w lato, nie tylko w zimę i w jesień, ja suplementuję cały rok witaminę D, witaminę, w sensie omega trzy. Mamy tutaj również magnez, cynk, no i cztery kapsułki kreatyny. Na wieczór suplementuję sobie również ashwagandę po jednej kapsułce na noc. Nie wiem, czy zauważam efekty po dwóch tygodniach. Wydaje mi się, że tak. Nigdy nie jestem w stanie ocenić, czy jest to placebo, efekt placebo, czy, czy rzeczywiście tak jest, aczkolwiek wierzę w jej działanie. No i super mi się śpi, nie jestem jakaś zestresowana. Także chyba widać efekty. Mamy dzisiaj niedzielę, także taki luźny, chillowy dzień. Zaplanowałam sobie kolejne posiłki, żeby nagrać Wam ten film, także zobaczycie, co pysznego zajadam. Jest to taki typowy dzień mój jedzenia, bo to jest bardzo w moim stylu, to co jem na co dzień. Wybrałam akurat takie posiłki, żebyście mogli się zainspirować, yy, których jeszcze chyba nie widzieliście. Tutaj na YouTubie, na Instagramie zapewne tak. No i bardzo smacznie, także możecie się inspirować. Cała kaloryka dzisiejszego dnia to tysiąc siedemset kalorii. W dzień treningowy oczywiście jem tysiąc osiemset kalorii z większą ilością węglowodanów i białka, a w dzień nietreningowy jest to tysiąc siedemset kalorii z większą ilością tłuszczów. Kochani, to są te płatki owsiane. Właśnie przysypałam sobie całe opakowanie. Płatki owsiane błyskawiczne, one są w Lidlu, czasem są nawet w większych paczkach i moim zdaniem są najlepsze. Tak wyglądają w środku, także nie są to całe płatki, jak widzicie, tylko strzępki. Przez to robi się taka papka z owsianki i jest wtedy cudowna. Oglądam sobie właśnie Turbulencje. Jest to serial, który ostatnio mnie strasznie wciągnął. Jestem na trzecim sezonie, dziewiątym, dziewiątym odcinku, także zaraz będę kończyć. Cudowny serial, musicie obejrzeć. Nie musicie, ale możecie obejrzeć. Fajny pomysł w ogóle na serial, ale nieco fantastyczny moim zdaniem, bo nie wydarzyłoby się to naprawdę, chociaż tam niby też są w świecie realnym, prawda? Ja zmykam sobie oglądać, bo jest leniwa niedziela.
No widzisz? Super, co?
Ale ładny, no.
Bajera.
Hej kochani, wróciłam yy, i powiem Wam, że zmęczyłam się trochę. Yy, nosiłam płytki, dosyć ciężkie płytki. Jest to nic w porównaniu z ciężarami, które noszę na siłowni, yy, żeby zrobić hip thrusty. Ustaliliśmy jakieś ważniejsze rzeczy, gdzie ma być światło. Tata to wszystko wykuł, więc teraz on dalej pracuje, mm, a ja będę sobie zajadać obiad. Zostawiłam sobie kolę zero totalnie ciepłą w zamrażarce na dwie godziny i jest teraz taka perfekcyjna. Lecę robić obiad, także zbieramy się do kolejnego posiłku. Będzie to szakszuka z marchewką i z tościkami. Powiem Wam, że moim top produktem do jajecznicy oraz do szakszuki, cokolwiek co robię z jajkami, jest to masło. Masło zamiast oliwy yy, podbija super smaczek jajek, także ja zawsze dodaję masło yy, i jest pysznie i zdrowo, powiedzmy. Ja masło dodaję rzadko, aczkolwiek mówię Wam, tutaj smaczek jest najważniejszy. Akurat mi została resztka, będzie to chyba idealnie pięć gramów. Rozgrzewam sobie na patelni masło, zaraz wrzucam sobie tutaj cebulkę i posiekany czosnek w plasterki, nie przyciśnięty przez praskę, bo wtedy ma zupełnie lepszy smak i aromat. Zaraz będziemy trzeć sobie na tarce marchewkę. No i tutaj pulpa pomidorowa, moja ulubiona. Mam już o niej, jest cudowna, znacznie lepsza niż pomidory krojone albo przecier. Dostępna w Lidlu i Auchan na pewno. Dodałam już tutaj przecier pomidorowy y, oraz przetartą marchewkę. Całość zrobiła się w ten sposób, widzicie? Wbijam teraz trzy jaja i całość przykrywam. Smacznego!
No i kochani, na kolację, jak widzicie, mamy pyszne naleśniory z kremem z twarogu i ricotty. Ricotta jest taka delikatna, przypomina troszkę mascarpone, więc ja uwielbiam ją dodawać do naleśników, szczególnie w połączeniu ze kremem waniliowym i ricottą. To jest najlepszy krem do naleśników ever. No i jest to mój trzeci posiłek w ciągu dnia. Miały wyjść dzisiaj cztery, aczkolwiek nie byłam bardzo głodna. W kaloryczności się zmieściłam, w makrosach również, więc jest idealnie. Później Wam troszkę pogadam, teraz zmykam jeść. Okej, kochani, zjadłam naleśniczki, zdążyłam się również umyć, przygotować się do spanka. Jest godzina chwilę po dwudziestej pierwszej, ale ja tak ostatnio chodzę spać między dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą. Nie zamulam na telefonie, yy, tylko idę spać, żeby się zregenerować. Yy, tak czuję się najlepiej. Wstaję wtedy około siódmej, ósmej. Polubiłam wstawanie rano ponownie, bo wcześniej miałam taki zastój i byłam wiecznie zmęczona. Ale to dlatego, że często miałam na przykład na rano do pracy, wstawałam wtedy o piątej i często trenowałam, także teraz sobie inaczej to wszystko rozkładam i jest bardzo dobrze. Piję sobie miętę, miętę z cytrusami czy coś takiego. Staram się codziennie pić y, jakieś ziółka, później robię sobie chwilową przerwę tygodniową, bo trzeba o tym pamiętać. W lato tak to jest, że często zbiera nam się woda w organizmie, albo wychodzimy gdzieś częściej na miasto, zdarza nam się więcej zjeść i zastój wody w organizmie następuje. Także warto pić wtedy ziółka, dużo wody, jeść dużo warzywek i owoców, wracać do swojej diety, ruszać się na co dzień i będzie wszystko w porządku. Także ja piję swoją miętkę, czekam aż mi ostygnie, no i będę zaraz leciała spać.
Dziękuję Wam za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że fajnie Wam się go oglądało. Myślałam, że będzie więcej posiłków, żebyście mieli więcej inspiracji. Miał być o jeden posiłek więcej, ale wyszły trzy takie większe. Mam nadzieję, że również Was to satysfakcjonuje. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Zapewne będzie już większa kaloryka, tysiąc osiemset na przykład w dzień treningowy albo dwa tysiące, bo planuję wejść po tej mini redukcji na dwa tysiące, bo na tym czuję się najlepiej. No i na razie bez żadnych celi sylwetkowych będę na luzie podchodzić do ćwiczeń, bo nie wiem, czy oglądacie mnie na Insta, ale na Instagramie mówiłam, że od kwietnia do, do lipca miałam tą masę i redukcję. Był to taki proces, gdzie wymagał ode mnie wielu wyrzeczeń i udało mi się, chciałam sobie udowodnić wszystko, że, no, że potrafię, no i udało mi się, także teraz nie mam takiego musu i parcia na to wszystko, bo wiem, że jak będę chciała coś osiągnąć, przez chwilę będę chciała dociąć i bardziej się sobie podobać, to dam radę po prostu, a na, na razie podchodzę na luzie, do tego są również wakacje, więc nie mam co mm, się spinać z tym wszystkim. Dobra, ja już się zagadałam, ale piję, coś tam sobie jeszcze pooglądam pewnie i lecę spać. Także miłej nocki i do zobaczenia w kolejnym filmie.